Witamy w Centrum Stomatologicznym Multidental. Nasze centrum to dwie placówki: Sulechów, Zielona Góra. Do Państwa dyspozycji mamy 9 gabinetów w pełni wyposażonych. Obecnie nasz zespół liczy około 25 osób. W naszych gabinetach dysponujemy doskonałym sprzętem, który pozwala nam na precyzyjne i trafne postawienie diagnozy. Do sprzętów tych zaliczyć możemy tomograf, radiowizjografię, skanery i mikroskopy stomatologiczne. Stawiamy na najwyższe standardy bezpieczeństwa, dlatego posiadamy własną sterylizatornię. Możesz mieć pewność, że każde narzędzie, którego używamy podczas Twojego leczenia, jest absolutnie czyste i bezpieczne.
Zdrowie zaczyna się od jamy ustnej. Celem stomatologii zachowawczej jest nie tylko leczenie dotkniętych próchnicą zębów i wypełnianie ubytków. To jest także odbudowa funkcji tych zębów, poprawa ich wyglądu, co przekłada się na nasze samopoczucie i poprawę pewności siebie, ale także musimy pamiętać o tym, że to zdanie zdrowie zaczyna się od jamy ustnej oznacza to, że wszelkie stany zapalne, które rozpoczynają się w zębach, mogą skutkować uszkodzeniem innych organów, takich jak oczy, serce, nerki. Dlatego tak ważne jest to, żeby zęby leczyć zawczasu, zanim zaczną boleć.
Oprócz stomatologii zachowawczej w naszych gabinetach wykonywane są zabiegi z zakresu endodoncji, protetyki, ortodoncji, chirurgii, periodontologii, a także implantologii.
Chirurgia stomatologiczna obejmuje szeroki zakres zabiegów, m.in. ekstrakcję zębów, resekcję wierzchołków korzeni, usuwanie zmian zębopochodnych i wreszcie implantologię stomatologiczną, która uzupełnia braki zębowe za pomocą sztucznych korzeni wykonanych z tytanu, wszczepianych w kość szczęki lub żuchwy. Oferuje estetykę i trwałość bez konieczności uszkadzania sąsiednich struktur jamy ustnej, jak na przykład szlifowanie sąsiednich zębów.
Ortodoncja jest to prawidłowe ustawienie zębów w łuku oraz względem siebie. Najczęściej nas skłania do wizyty u ortodonty aspekt wizualny. Nie podoba nam się nasz uśmiech. Pierwsza wizyta jest wizytą konsultacyjną, na której badamy pacjenta i ustalamy na niej sposób leczenia oraz jego plan. Leczenie ortodontyczne nie kończy się w momencie demontażu aparatu w gabinecie. Pacjent następnie otrzymuje utrzymywacze efektów leczenia, które stosuje w domu.
Ostatnio poszerzyliśmy swoją działalność o zabiegi z zakresu medycyny estetycznej. Przyjmują lekarze, którzy ukończyli specjalne studia przy izbach lekarskich, więc są świetnie wykwalifikowaną kadrą. Zapraszam do skorzystania z naszych usług.